Cześć! W tym filmiku pokażę Ci, jak robić ścieg Y, zwany też przeze mnie ściegiem rybiej łuski, który jest wykorzystywany w paru moich wzorach, na przykład na moje syrenki oraz na pewne sweterki. W wypadku ogonków syrenek zaczniemy sobie od magicznego kółka z sześciu półsłupek klasycznego i teraz wykonamy tak zwane pierwsze Y. Żeby je wykonać, należy wykonać sekwencję półsłupek, dwa oczka łańcuszka i jeden półsłupek wykonane w pierwszy półsłupek magicznego kółka. Więc jeżeli mamy tutaj sześć półsłupków, no to wbijamy się tutaj, przerabiamy sobie klasyczny półsłupek, oczko łańcuszka, oczko łańcuszka i wracamy w, tą, w ten sam półsłupek. Przerabiamy drugi półsłupek i w ten sposób utworzyło nam się nasze pierwsze Y. Następnie opuszczamy jedno oczko według wzoru i idziemy do kolejnego i robimy znowu półsłupek, dwa oczka łańcuszka i półsłupek. I tak robimy jeszcze tutaj w kolejny, więc opuszczamy półsłupek i tutaj półsłupek, oczko łańcuszka drugie i z powrotem tutaj półsłupek. I teraz w następnym okrążeniu zaczniemy wykonywać następny Y pod grupą dwóch oczek łańcuszek, łańcuszka z poprzedniego Y, z poprzedniego okrążenia. Czyli tutaj widzimy nasz Y, czyli półsłupek, dwa oczka łańcuszka i półsłupek. I dlatego musimy przejść aż pod te dwa oczka łańcuszka. Nie wbijamy się w nie, tylko pod nie. I właśnie tutaj będziemy wykonywać już kolejne Y. Więc półsłupek, dwa oczka półsłupka i jeszcze raz półsłupek. W ten sposób. No i według wzoru wykonamy drugie takie Y właśnie w tą samą dziurkę, więc po prostu lecimy tutaj półsłupek, Dwa oczka łańcuszka, półsłupek i tutaj jest właśnie Y V z naszego wzoru. No i tak dalej, tak naprawdę formuje się, zaczyna nam się tutaj powoli formować taki mały stożek, który będzie dołem ogonu naszej syrenki. Jak to tutaj widać, taki stożek jest, zaczyna się robić. I dalej już według tabelki we wzorach na syrenki można podążać.
Więcej teorii i wzory na lale na szydełku znajdziesz w mojej książce Szydełkowe Lale – proste i śliczne, piętnaście projektów amigurumi, dostępnej na stronie w w w kropka lulu and tete kropka com.